Dzisiaj pokażę wam, jak wbiłem 200 level karnetu w Fortnite w ciągu mniej niż godziny. Nadmieniam od razu, że nie odpowiadam za to, że dostaniecie jakiegoś bana, bądź cofnie wam się level, nie wiem, czy za to można to dostać, ale raczej wolę sobie <laughs> kryć dupę po prostu, jeżeli ktoś chce z tego skorzystać, a później będzie miał problemy. Zachęcam jeszcze was do użycia mojego kodu w sklepie IMIRR przez 2R, tak jak wyświetla wam się na ekranie. Do tego jeszcze zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeżeli tego nie robicie. Będzie tutaj pełno kontentu z Fortnite'a. Jako bonus chciałbym jeszcze nadmienić, że ten sposób, ten XP glitch działa również na Festival Passa. Wbiłem go sobie w około 30 minut, jak widzicie na ekranie mam max level w Festival Passie. Kiedy zaczynałem używać tego glitcha, miałem chyba drugi poziom, jeżeli dobrze pamiętam. No a teraz no to <laughs> tak jak mówiłem i widzicie, mam maxa i wszystko odblokowane. Aby wykonać tego glitcha, będziecie potrzebować drugie konto, które jest po prostu altem, który nie musi mieć totalnie niczego, możecie sobie je założyć, albo możecie też poprosić po prostu znajomego. Chodzi o to, aby wasze drugie konto, które będzie hostować lobby, nie miało wbite zadania, żeby w Festival Jam Stage'u być przez 20 minut. Na tym drugim koncie, na tym alt koncie, bądź też na koncie znajomego, który będzie awczył, nie będzie wbite to zadanie, na waszym będzie i jeżeli wbijecie już to zadanie, czyli pogracie na tej scenie przez 20 minut, musicie wyjść do lobby, później wejść z powrotem i jak najszybciej wyjść. Dzięki temu dostaniecie level do karnetu bojowego, a przy okazji wbijecie festiwal pasowy X. Robicie tak do skutku, aż wbijecie wasz wymarzony level. Ja w taki sposób z około 60 levela do 200 wbijałem przez około godzinę, może troszeczkę mniej, bo mój materiał, który nagrałem dla was i widzicie aktualnie na ekranie, z niego po prostu przyspieszoną wersję, trwa 55 minut i 50 sekund. Także pokażę wam jeszcze speedruna <laughs> z tego, jak to wygląda, przyspieszę to mega mocno, pewnie teraz wam się w ogóle to przewija. No i zobaczycie, że po prostu wbijam ten level bardzo szybko, mam pełno gwiazdek. Specjalnie sobie wziąłem 200 level, bo to taka fajna, równa liczba, przy okazji fajna według mnie na odcinek. Wy oczywiście chyba nie musicie wbijać, jeżeli dobrze pamiętam, 200 levela, wystarczy chyba 180 na karnet, przynajmniej w poprzednich karnetach jak grałem, bo miałem przerwę od Fortnite'a, nie trzeba było wbijać 200, tylko chyba 180. Przypominam ciągle, że jest to po prostu sposób, który robicie na własną odpowiedzialność, naprawdę nie mam pojęcia, czy można za to wyłapać w Fortnite bana. Ja sobie często robię przerwy od Fortnite'a i nie wiem, czy jak były podobne XP glitche, bo podejrzewam, że były, to nie mam pojęcia totalnie, czy ktoś za nie dostawał bana, bądź też chociaż minimalnie Epic po prostu cofał wam ten poziom. Nie mam pojęcia. Ja to robiłem w nocy, odpaliłem kompa o 15 i dalej 200 level posiadam. I tak samo oczywiście exp w Festival Passie. Także dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję, że zasubowałeś, zostawiłeś lajka za ten sposób i tyle, cześć.